Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dirt 2. Jest to chyba szósty odcinek. No i tak, zaczynamy emocjonujący wyścig buggy. Zakupiłem najmocniejszy wóz, przepraszam was za jąknięcia. Ale jestem dość już zmęczony. A jest niedziela. Chyba dzisiaj... O, pójdę chyba wcześniej spać. Widzę, że się niezła... O, fuck. Niezła rozwałka się dzieje. Zainwestowałem w ten wóz za pieniądze z X-Game. Poprzedniego odcinka Łódź.
Ale jesteś potłuczony.
Skoczek. <clears throat> O, tamten ma fajny. Znaczy, nie patrzyłem, jaki tam docisk czy coś, sugerowałem się ceną jak najszybciej, bo w tą grę w ogóle nie gram bez was, gram tylko jak nagrywam. Wczoraj jedynie trochę grałem dwa wyścigi z kuzynem. Chciał sobie coś zagrać, to mu pokazałem tą gierkę, ale przychodził te wyścigi, które my już przeszliśmy. To więc nie macie się czego obawiać. Pierwsze okrążenie już za nami. Nie ma fajerwerek. Drifciakiem wychodzimy. Dość nierówna trasa i w miarę wymagająca, o, bardziej na zakrętach. Ale nie ma jakichś tam większych problemów. O, z kabiny mamy kamerę. Fajnie. Ta kamera, co przed chwilą była nie w środku, tylko po tej środkowej, trochę mi przypominała z Dirta Shadow, Dirt Shadow. Nie wiem, jeżeli będziecie bardzo chcieli, to może i nagram Shadow. Na pewno nagram Dirt trójkę. Tokę Racer, czy też trójkę od Codemasters. To będziecie mogli sobie nagrać. Nie wiem kiedy, mam już tą grę dostępną. Właśnie leży pod moim biurkiem. Na półce. O, fuck. Dawaj, dawaj. Strasznie wchodzi tak z zakrętu, wyrzuca go. O, właśnie, o to mi chodziło. Ale dobrze, że mamy dużą przewagę, to Dave Miller nic nam nie przeszkodzi. Nikt nam nie przeszkodzi, tak, dokładnie.
Pam. Chyba następny weekend sobie zrobię wolny. Muszę w tym tygodniu dostarczyć do Damiana filmy, żeby przesłał. O, 12 poziom. Odblokują nam się następne...
Udało ci się odblokować nowe barwy.
Coś tam po X-Game było. Nie wiem, co tam było dokładnie.
Właśnie udało ci się odblokować coś specjalnego.
Nowy gadżet. Ta czaszka była lepsza. O, bon pieniężny. 1000. Ładnie.
Hej, Mateusz! W ostatnim wyścigu twoi przeciwnicy nie mieli szans.
O, ładna nasza bryka. Jak zawsze. Nie oszukujmy się.
Nowe zawody stały się dostępne.
Tak, na razie... O, Chiny nam się odblokowały.
Dobra robota. Powiem reszcie, że nie zostajesz w tyle. Teraz spokojnie dasz sobie radę w zawodach w Chinach, więc jedźmy tam.
Dobra, ale nie. My zrobimy tak. Jak widzicie, mamy pełno tras. Niestety to mi się nie podoba. Od którego to jest? Już wkrótce. 14, mamy 12. Mi się to nie podoba i chcę, żeby przejść wszystkie wyścigi z każdego kraju po kolei. Nie to, że latać po całej mapie, bo ja tego za bardzo nie lubię. Następny wyścig. To mi się podoba. Znowu buggy. To jest wóz od Chevroleta. I sobie może dzisiaj 4 wyścigi zrobimy, tak żeby skończyć to w bai, ale to się i tak odblokują. 3 zostały chyba, czy 4? 4 chyba. Kurde, no nie wiem. To będzie trochę za długi odcinek. Po 3 będę robił chyba.
Wow!
Katie. Kate. No zobaczymy, czy jest taka dobra.
Powodzenia!
I lecimy. Dzięki. Nie dziękuję, o. Ładnie idzie. O, fuck.
Nie przejmuj się mną.
Na początku ostra rozwałka. Gdzie? Nie ma. Fuck, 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 fuck. Lata ten samochód, ślizga się jak nie wiem co po tym piasku. Sypki jest ten piasek, no ale bez przesady.
Poczułam to.
No i dobrze. Musisz to czuć. <laughs> Dawaj, dawaj. O, coś nam błotnik lata, to niedobrze. Ajdź. Dave mi... Aaaa! Kurde. MC McDonald.
Może nie jestem taka dobra jak ty.
McDonald. Powiedziałem, że MC McDonald. Ja pierdzielę. Co się dzieje z tym wózkiem? Katie nas dogania. Ale nie odpuścimy jej.
Ej, to nawet połowa trasy, zaraz będzie dopiero połowa trasy. To spokojnie, myślałem, że już. Chodź.
To nie moja wina!
Moja, no właśnie, i o to chodzi. Że to ma być moja wina. O, polu... Dawaj. Dawaj, kurde. Ja pierdzielę, Katie. No nie. Własnym oczom nie wierzę.
Ej, Mateusz!
Ej, Mateusz!
Zrób mi miejsce!
Zrób mi miejsce. O, przenosimy się na asfalt. Z posypką piachu. O, już z powrotem na piasek. Strasznie wymagająca trasa na zakrętach. Ale to strasznie. Naprawdę trzeba jechać bardzo wolno. Na zakrętach. Tu trochę przyhamować. Na ręcznym trochę. No, nie za bardzo. No. Naprawdę, trzeba ostro zwalniać. Bo zaraz będzie się w krzaku albo na skale. Na minimapę trzeba patrzeć. Najważniejsze jest to. Ale mamy dość dużą przewagę z tego, co widzę. Dawaj, dawaj. Ładnie to się wszystko prezentuje. Dawaj, dawaj. Ziu, pierwsze miejsce. Długa trasa, długa i wymagająca.
Pewnie rozpiera cię duma.
No, dokładnie. Silverado CK 1500 wózek. To jest nasz. To już niedługo będzie 2 na 13 wskoczy nam. Pechowa liczba. Wiecie, że
Hej, Mateusz! Dla konkurencji twój wóz był znikającym punktem na horyzoncie.
w tym roku wypada koniec roku wypada 13 grudnia. Kumacie to? Coś nam się odblokowuje? Nie, dobra, całe szczęście. Czy jeszcze... A nie, to będzie 4.
Dobrze ci idzie. Wystartujmy w zawodach zespołowych.
What the fuck?
To będzie coś wspaniałego.
Mogę... Nie mogę wybrać? Dave Miller. Nie.
Nic nas nie zatrzyma.
Dave Miller, bo to on dobrze jeździ, to nie. Ja się na nie nadaję z jakimś.
Znakomite wieści. Możesz już awansować do kolejnej ligi wyścigów. Startując w tych zawodach będziesz zdobywać więcej pieniędzy i szacunku. Ale uważaj, kierowcy są tam znacznie lepsi i żeby móc wystartować, musisz ulepszyć swoje samochody do standardów tych lig.
Stopień profesjonalny. Spoko, stać nas to. Czemu nie?
Trzeba te samochody wszystkie pokupywać. Trzeba dużo kasy uzbierać, tak z 900 tysięcy albo 800 i pokupywać parę autek. Bo nasz garaż aut jest no trochę nie za duży. O nie, ten tor. To jest pierwszy tor, w którym <clears throat> jechaliśmy no, za drugim razem chyba w wyścigu, w pierwszym odcinku.
Uwielbiam ten tor.
Gdzie jest Dave Miller? Nie rozumiem tego, co to ma być.
Nie przejmuj się mną.
No, ale rzeczywiście bardziej są wymagający. Bardziej lepsi. Katie. Wywaliliśmy, dobrze jej tak. Zara tych dziadów dogonimy. Trzeba ostro hamować.
Wybacz, Travis.
Ręczny ostro kontrolować.
No dalej, pokaż, na co cię stać.
No już, zara.
Lepiej trochę zwolnij.
Dave, nie denerwuj mnie. A jesteś. Jesteś ze mną w teamie i jeszcze mi tu pyskujesz. Oj, oj. Ale dobra, nic się nie dzieje. Ci się odbijają od ścian do ścian.
Pokonam cię, Ken. To nie będzie miły widok.
Kurde, Miller, czemuś nie jechał? Trzeba było się przepychać. Ach, coś ci to słabo idzie. Shit. O, fuck. Tak myślałem.
Nie wiedziałam, że zajmujesz się kaskaderką.
Na co ty myślałeś? Kurde, i jak tu by to zrobić? A, lotnik. Ja pierdzielę. Dawaj, dawaj. Jazda, jazda, jazda. Trzeba to ostro nadrobić, bo coś nam kijowo to idzie.
Tylko się nie rozpraszaj.
Rozwaliłam samochód. Odpadam.
Kurde! Rozpocznij od nowa muszę wziąć, bo to nic z tego nie będzie. Ech. No nic, to jeden wyścig mniej zrobimy. Trudno. Odbijemy sobie to w jakimś dłuższym odcinku. Bo na razie No. ZW. Hej, witajcie z powrotem. Tak. Więc jadę sobie, zacząłem od nowa, bo niestety wywalili mnie tu na zakręcie. Zrobiłem przerwę ze względu na to, że rodzice przyszli. No i kontynuujemy. Zrobimy sobie jeszcze dwa wyścigi, o jedynie jeżeli ten uda nam się przejść. Bo to coś cienko widzę. Jak rzuca. Ostrożnie. Dave Miller. A on to w tym niebieskim jeździ. A. Niezły dzwon. Kurde, Miller!
Mateusz, pilnuj się!
Ja pierdzielę, jest ze mną w teamie, ale jeździ to on nie umie. Dawaj, dawaj. Kurde, bo będzie dzwon. No żeż. Co jest z tym samochodem? Jedzie jak chce.
A ty tu skąd?
Z Polski. Dawaj, bo jest ostatnie miejsce. Dawaj, trzeba Millera dogonić.
Gdzie są wszyscy? A, z tyłu.
Ha, ha, ha. Ale suchar.
I jak się zgubisz, jedź za mną, Dave.
Brawo, Ken. Wyczytałeś to gdzieś?
Dawaj, teraz jest dobra szansa.
Ej, Mateusz! Nie powinno do tego dojść.
Tak, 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 zgadza się, panie Millerze. Katie jest przed nami. Ostro, ostro, ostro. A, udało się. Przycisnęliśmy ją. Dobrze, dobrze.
Drugie miejsce to i tak dobrze.
A ty piąte. Drugie miejsce zajęliśmy. Super. Trochę, ale skoczyło do połowy. Kurde, będę musiał sobie słuchawki naprawić. I powoli coś oszczędzać na nowe. Dobra, jeszcze jeden rajd. To jeszcze jeden wyścig? A to jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Kurde. Dobra, to będzie ostatni.
Nie mogę się doczekać jazdy. Znam ten tor jak własną kieszeń.
Mhm. Ta, tyle, że znowu zajmiesz pewnie piąte miejsce, albo i gorsze.
Może nie tak agresywnie.
Niestety tak trzeba, panie Millerze. Chyba już z nim w teamie nigdy nie pojadę.
Masz szansę na zwycięstwo.
Coś ty. Następny raz chyba Katie wezmę. Kurde, niezły cwaniak. Zaraz się go weźmie. Ken Block. Gdzie jest Dane Miller? Zaraz za mną. Dawaj, dawaj. Chevrolet. O, fuck. Tam był skrót, kurde. A, wjechaliśmy w kupkę siana, a tu dzwon. Noż, dawaj. Gasa, nie. Kurde, musimy się nieźle sprężyć.
A ty tu skąd?
Miller, bierz się do roboty. Miller jest przede mną. Noż, kurde! Się kuźwa wszyscy śmieją ze mnie. Już nie kupuję inny samochód, nie kupuję tego. Najgorszy badziew jaki może być. Ślizga się to ja nie wiem co. Dawaj, bo mało zostało. Siódme miejsce, kurde.
Mam dzisiaj słaby dzień.
Tak jak ja. O. Miller, tu jesteś? Przede mną? Nie. Gregory jakiś. Kurde, ostatni odcinek.
A ty tu skąd?
Z Polski. Dave Miller jest pierwszy. Tak, trzymaj.
Mogę wygrać.
Wow. To było coś. Pytanie, czy cofnie się dalej, czy tu do wyskoku. Jest, udało się. Dobra, muszę tu hamować. Kurde, i znowu straciliśmy pozycję. Dawaj, ach. Kompletnie jestem niezadowolony z tych zawodów. Ach. Piąte miejsce. Pytanie, które zajęliśmy?
Przynajmniej to nie ostatnie miejsce.
Hej Mateusz, to był niezły odlot. Wygraliśmy zawody zespołowe.
A, wygraliśmy pierwsze miejsce. Jest, super. I o to chodziło. Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, cześć! 52 tysiące trafiło do naszej kieszeni. No to narka, trzymajcie się.